No hej, cześć, dzień dobry, ciuch ciuch, witam Was w ekspresie, który sobie tutaj przyjeżdża spóźniony albo po prostu prawie w ogóle nie jeździ, ja wiem, ale no niestety tak już jest, siła wyższa, nie ma czasu na to, więc albo coś robić dobrze, albo tego nie robić wcale, więc jakby nie zabieram się za kręcenie jakiejś dużej ilości materiałów, jak ma być to tylko taka zwykła paplanina, właściwie o niczym, byle tylko nagrać jakiś odcinek, więc jak już jest coś do powiedzenia, to myślę, że warto będzie się tutaj do tego zwrócić. Jeżeli Wam brakuje, pewnie Wam brakuje, no to ma, macie kanał Anubisa, tam podlinkuję go w opisie, albo macie kanał tutaj kolegi DeFi Bulla, który oczywiście jest to akurat po angielsku, ale jak ktoś jest głodny tego, no nie wiem, na przykład jak używać F-assetów, jak bawić się tym wszystkim, co tam się aktualnie dzieje, są też poradniki całe przez niego porobione, więc jak ktoś był zainteresowany, to, to wszystkie te informacje tam u niego znajdzie. Plus też z tego, co tutaj chłopak, chłopaki, właściwie cała, cała grupa, chłopaki ogłaszali, no to też robią swoją, swój cały taki projekcik, właściwie projekt, który, który będzie, a co będzie robił, no sobie możecie sami do niego zobaczyć. Ale o tym za chwilkę, bo to, to dopiero nadchodzi. Zobaczmy to, co dzieje się właśnie w tym momencie, co się dzieje. No to co, mamy w końcu jakąś, powiedzmy, taki deksowy trading z dźwignią na SparkDexie. Na szybko dodali tutaj Trumpa, jakby żeby może trochę popłynąć na tej fali takiej tego hype'u, który się dzieje. No i dobrze, i to jest fajne. Dobrze, że społeczność coś buduje. Dobrze, że są takie narzędzia i że dało się w miarę szybko to tutaj zaimplementować. Moim zdaniem troszeczkę późno, no bo to jakby w dzień tej inauguracji właściwie tam wszystko ruszyło, tak? Kiedy to ruszyło? No, czternaście godzin temu, no to w dzień inauguracji praktycznie y, można było tutaj tradować. Szkoda, że nie pojawiło się to, to właśnie jeszcze dzień wcześniej, tak? Ale no dobra, już jakby jest jak jest. Fajnie, że to w ogóle działa. Fajnie, że, że takie narzędzia są budowane i tak jak też pisałem już na, na Telegramie, to moim zdaniem jest o tyle fajna sprawa, że jak społeczność sama buduje projekty, no to wtedy są to projekty użyteczne, tak? To nie są projekty, których nikt nie potrzebuje, to są rzeczy, które są użytkowe dla ludzi, których ludzie chcą. O inaczej no nie, nie ma sensu poświęcać zasobów, czasu i, i wszystkiego, co się ma, żeby rozwijać coś, co nie ma kompletnie sensu. Więc dobrze, że te narzędzia są, że się pojawiają, że jest tego coraz więcej. No i oby tak było, tak? Oby tak yy, cały czas to się tak fajnie rozkręcało, jak się rozkręca, bo ja jestem osobiście z tego zadowolony. Dobra, co mamy dalej, bo tak jak wam powiedziałem, oprócz tego, no tak, no F-asety, F-asety, F-asety to jakby wiemy, myślę już, ale Tak jak powiedziałem, jak ktoś będzie zainteresowany, no to macie tutaj takie tutoriale przez DeFi Bulla zrobione. No co, jakby nie patrzeć, czekamy na tą, dalej na tą adopcję, <laughs> na tą adopcję F-assetów, tak? To jest naszym zdaniem główny taki motorek napędowy tego, tych ewentualnych wzrostów, które mogłyby być. <clears throat> Jak chodzi o no sam rynek krypto, widzimy, jak to wygląda. Była fajna pompa, nowe A T H, jak chodzi o Bitcoina, na, na właśnie przed tym zaprzysiężeniem Trumpa. No i później na ten moment no mamy taką patową sytuację. Chociaż to jest coś, co mnie aktu-, tak aktualnie no dziwi, no bo jakby nie patrzeć, mamy rekordowe poziomy mimo wszystko, tak? Mamy cały czas rekordowe poziomy, a ludzie są niezadowoleni, więc jakby <laughs> też w poprzednim filmie na ten temat mówiłem odnośnie odchodzenia od stołu, żeby wiedzieć, kiedy od tego stołu odejść, jak od tego stołu odejść, ym, więc, więc yy, warto sobie to, myślę, przemyśleć, no bo stoimy w takim momencie, kiedy, kiedy jest dobrze, no, mimo, mimo tego, że jest źle w ujęciu takim, powiedzmy, społecznym, gdzie te nastroje nie są zbyt pozytywne, trochę są, ale właściwie nie są, chociaż mówię, bardzo mnie to dziwi, no to warto by było przemyśleć, czy to jest moment, kiedy, kiedy można jakoś wyjść z tego z uśmiechem na twarzy, albo i nie, tak jak wam powiedziałem w poprzednim filmie, każdy sobie swoją strategię obiera. Dobra, co mamy dalej? Johnny Lambo, chłopaki z Johnny'ego e, ruszają tutaj z, z zapowiadanym już od wielu tygodni mintem N F T-ków. To będą N F T takie boosty w grze, tak? Jest mini apka, mini, mini gierka Johnny'ego Lambo. Docelowo oczywiście będzie tak, że z tego co, co wiem, w kolejnych, powiedzmy takich, w kolejnym, w kolejnych etapach rozwoju będzie opcja właśnie bezpośredniego zarabiania w grze. Wcześniej już ludzie dostali airdropa. Z tego co wiem, to nie wszyscy jeszcze, bo też nie każdy z, tam swój adres portfela um, uzupełnił, tak jak to też było pisane wcześniej, że nie każdy tutaj, jak sobie zobaczycie, gdzie, gdzie to było, tutaj, nie? Były cały czas prośby, zupdate'ujcie swój adres portfela, żeby można było te rewardy wysłać. No bo bez posiadania adresu portfela nie ma szans, <laughs> żeby ktoś dostał jakiegokolwiek airdropa. I będą tutaj trzy rodzaje N F T-ków, czyli będzie armor, czyli będzie zbroja, będzie zdrowie, no i będzie mocniejszy, mocniejsza broń. I to wszystko będzie od razu w grze bezpośrednio zaimplementowane, czyli to znaczy, że po prostu mając tego N F T-ka dostajecie od razu, logując się do, łącząc się po prostu z gierką, będziecie mieli te, te, te benefity, co wam pozwoli zdobyć więcej punktów, pozwoli wam przeżyć dłużej, pozwoli wam tutaj koniec końców zapewnić sobie właśnie większą ilość tych J punktów. No ale tak jak też było powiedziane, jest to gra play to earn, czyli w trakcie gry też z tego co, co, co tam wiem, co mi tam mówili, będzie, będzie kwestia bossa, tak? Tak te, też tam będzie boss wprowadzony.
No i będziemy mogli tutaj e, po pokonaniu bossa dostać bezpośrednio już jakieś tam rewardy, jakieś, jakieś, jakieś nagrody, więc no te N F T-ki na pewno pomogą w takiej walce z bossem. Więc myślę, że jak ktoś jest zainteresowany i lubi się w coś takiego bawić, to, no to jak najbardziej ma to, ma to sens. Nadchodzi ten mint, on jest też tutaj na, na stronie TrueGemsa. Widoczny za trzy dni, to będzie piątek. Zobaczmy sobie, learn more. Tu jest cały opis tego, jak to wygląda. Piątek, godzina osiem, osiem, siedemnasta, tak? Tak, piątek o godzinie siedemnastej tutaj rusza mint dziewięćset N F T-ków. Z każdego rodzaju będzie po trzysta. I oprócz tego, jak tu tutaj widzicie, tu było to, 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 to wrzucone. Na przykład mamy broń. To broń będzie w wersji też Platinum, Gold i Silver, czyli Silver da dwadzieścia pięć procent ataku, Gold da pięćdziesiąt procent ataku, a Platinum da sto procent więcej ataku. Więc też pewnie proporcjonalnie będzie to rozdzielone. Tych N F T-ków Platinum będzie mniej niż Golda i dużo mniej niż, niż Silvera. No ale mimo wszystko każdy boost coś już tutaj daje, więc mm, no myślę, że będzie to ciekawa, ciekawa zabawa. Eee, Zresztą tak jak widzicie, no Johnny Lambo to nie tylko ma być sama taka gierka play to earn, ale też opcja em, dla różnych projektów, e, tak jak to było w, w Notcoinie, tak zrobione, że można było tutaj launchować projekt, w sensie takim jakby marketing dla tego projektu. Im więcej użytkowników e, apki Johnny'ego Lambo, no to tym większa ekspozycja dla tych, którzy mogą przyjść i chcieć się zareklamować, ale nie tylko, bo z tego co wiem, to tam plany są jeszcze dużo, dużo większe, zresztą wszystko na stronie Johnny'ego Lambo jest tutaj opisane. Mówię o tym, no bo też jestem tam w pewnym sensie jakoś zaangażowany. Mm, zaangażowany taki, że po prostu no, mam informację, jak to, jak to, jak to wygląda. Mm, no i widać, że no, rozwija się to, działa, tak? Jest, jest, jest gotowy produkt. Um, właściwie on się cały czas rozwija, tutaj ewoluuje sobie. E, fajna, fajna grupa ludzi, którzy to tworzą, więc myślę, że warto e, jakoś tutaj e, się uplasować, ale tak jak powiedziałem, to jest kwestia już indywidualna. Jeżeli lubicie takie tematy, jak, jak takie minigierki, po prostu play to earn, no to jak najbardziej myślę, ma to, ma to sens, żeby się zainteresować. Co mamy dalej? Flareporium to jest nadchodzący <coughs> marketplace N F T. Um, Też tutaj mają swój, swój mint, który właściwie no, konceptowo bardzo podobnie do, do, do tego, co tutaj na TrueGemsie było zrobione, czyli też zamierzają dzielić tutaj to, co na tym marketplace będą mieli z tych fee, zamierzają też dawać ludziom, hodlerom N F T-ków. No jakby koncept znany. Zobaczymy, jak tutaj chłopakom pójdzie, jak to, jak to odpalą. E, mają kilka takich nowych featuresów, e, typu batch listing, buy, cancel. E, oczywiście to jest dla tokenów E R C jedenaście pięćdziesiąt pięć z tego, z tego co wiem, bo to inaczej się tego nie da zrobić. Fajnie. No, fajna, fajna myślę opcja, jak będzie to używane i potrzebne, no to wiadomo, każdy tu już jakby rynek zdecyduje, czy jest to tutaj potrzebne. Ale no co, trzymam kciuki, niech, niech się to rozwija, bo to jest to, o czym już mówiliśmy wcześniej. Im więcej takich narzędzi, jak mamy, no nie wiem, Dexa, perpy na tym Dexie, tak? Jeżeli mamy nawet ten N F T Marketplace, którego no, nie, nie było wcześniej, był, znaczy był, był jeden marketplace, tak? Który nie miał tych, tych podstawowych funkcji, gdzie można było na przykład stworzyć sobie swojego, mm, mintować swojego N F T-ka, tak? To jest opcja Launchpada, to co było na Launchpadzie już odpalane na TrueGemsie. Opcja stake'u, można sobie wrzucić w staking swoje, swoje pasy, tak? Jakby tu jest taki już multitool do tego, żeby ta funkcjonalność była bardziej rozbudowana, także zobaczymy, jak to się wszystko dalej rozwinie. Tutaj Digital Dynamics, e, też projekt, e, Flare Community właściwie, e, Blockbonsa, tak? Więc dobrze, to się rozwija. Fajnie, że fajnie to widzieć. Wiem, że niektórzy marudzą, że na przykład kolejne projekty, jakieś nowe tokeny, jakieś nowe coś tam, ja wolę tylko moje flery trzymać. No oczywiście, że możesz swoje flery trzymać, nie jest żaden problem. Nie trzeba w nic wchodzić, nie trzeba tych flerów jakkolwiek wydawać, można po prostu zostać tak, jak jesteś. Ale budowanie się projektów jest bardzo pozytywną rzeczą i bardzo pozytywnym zjawiskiem, takim omenem do tego, że sieć żyje, że nie będzie umierać. No, popatrzcie na martwe sieci, one są martwe, bo tam się nic nie buduje, są martwe, bo tam nie ma mm, zanimowanej społeczności, która chce się jakkolwiek angażować. Także na razie Was z tym zostawiam. A tak mówię, kilka takich tematów jest. O samych F-assetach, tak jak powiedziałem, zobaczcie sobie tutaj DeFi Bulla. Wejdźcie sobie tutaj na, na, na... Ja oczywiście wszystko podlinkuję tutaj w opisie, żeby było. Więc możecie sobie bezpośrednio wejść i zobaczyć. Więc ja jakby na samych F-assetach w tym momencie się jeszcze nie chcę skupiać, no bo nie dało się ich mintować, było to jakby trudne, bo wszystko było zajęte, tam jakby nie było takiej opcji, żeby to wymintować, więc jakby no, ciężko mi tutaj robić jakiś tutorial, na pewno on będzie, ale tak jak wam powiedziałem, wejdziemy na Flare'a, ruszy to do porządku wszystko i, i, i wtedy będzie można spokojnie, bez żadnych ograniczeń e, działać, więc wtedy myślę będzie to e, miało największy sens, żeby wtedy w takim momencie właśnie zrobić taki tutorial, więc na razie z tym Was zostawiam. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.